Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na trochę nietypową wędrówkę poza szlakiem. Dzisiejszy film to jest kolejny film, który powstaje we współpracy z firmą Revolution Race. Także znowu mam dla Was kod rabatowy na odzież tej firmy. Kod rabatowy oczywiście znajdziecie w opisie do tego filmu. A ja mam dzisiaj w planie e, krótką wędrówkę, trochę nietypową. Będę poruszał się poza szlakiem, ale będę poruszał się poza szlakiem w dosyć nietypowy sposób, tak żeby zobaczyć las z trochę innej perspektywy. Dzisiejszy plan to marsz taką leśną strugą, marsz takim niewielkim leśnym strumieniem. Oczywiście przeprawianie się przez bagna, przeprawianie się przez rzeki może być potencjalnie bardzo niebezpieczne. Dlatego jeśli chcielibyście zafundować sobie taką przygodę, to po pierwsze wybierzcie naprawdę bezpieczne miejsca, miejsca, gdzie stan wody jest naprawdę niski, gdzie są jakieś małe strumyczki i najlepiej nie róbcie tego samemu, najlepiej wybrać się z, z jakimś towarzyszem. Może to być naprawdę świetna przygoda, świetny sposób na złamanie monotonii wędrówek. Natomiast oczywiście trzeba naprawdę tutaj zachować, zachować podwyższone środki ostrożności. Gdy poruszam się w takim niepewnym terenie, to po pierwsze zawsze korzystam z kijka, który stanowi dodatkowy, dodatkowy punkt podparcia i wykorzystywany jest w roli sondy. Mogę sprawdzać głębokość. To po pierwsze, a po drugie wykorzystuję w spodniach tą kieszeń na ochraniacz, na kawałek karimaty. Wystarczy tam włożyć kawałek dociętej starej karimaty i już nam to daje jakąś ochronę kolan. Gdybyśmy mieli w takim terenie gdzieś tam się przewrócić, uderzyć kolanem o jakąś ostrą gałąź. No w takich miejscach to się na pewno, to się na pewno przydaje.
No i oczywiście też trzeba mieć pełną świadomość tego, że taki marsz będzie zdecydowanie wolniejszy niż marsz po szlaku. Także jeśli będziecie planowali taką wędrówkę w taki sposób, w takim stylu, to trzeba założyć, że dystans, który normalnie pokonujecie na przykład w godzinę, to w takim terenie zajmie Wam cztery pięć razy więcej czasu niż, niż normalnie. Tutaj koryto stało się trochę szersze. Już łatwiej będzie wędrować. Dno też jest dużo bardziej stabilne. Dotarcie do tego miejsca kosztowało trochę wysiłku, ale myślę, że teraz już marsz będzie zdecydowanie wygodniejszy. Wędrując szlakiem nigdy nie trafiłbym w to miejsce. To jest miejsce w lesie, które znam dosyć dobrze, ale jak to człowiek ma w swoim zwyczaju, najczęściej lubimy poruszać się ścieżkami, które dobrze znamy.
Ten ochraniacz na kolanie też zdecydowanie pomaga przy łamaniu opału. W ostatnich dniach spadło trochę deszczu, ale to jest cały czas za mało. Cały czas w lesie jest bardzo sucho. Dlatego to jest czas, w którym, w którym musimy zrezygnować z tej przyjemności, jaką jest ognisko w terenie. Najlepiej w tym czasie korzystać tylko z kuchenek i to korzystać w miejscu bezpiecznym. Nie w środku lasu, nie na ściółce, ale na całkowicie bezpiecznym podłożu. To miejsce, w którym ja teraz rozpalę niewielki ogień w tej kuchence, jest całkowicie bezpieczne. Jest tutaj piasek. Nie ma żadnych szans, żeby tu się cokolwiek, cokolwiek podpaliło. No i oczywiście cały czas ten ogień mam pod kontrolą. W trakcie rozpalania ognia zawsze warto podłożyć coś stabilnego pod, pod naszą rozpałkę. Najlepiej wykorzystać oczywiście jakiś kawałek, kawałek drewna. Można wykorzystać po prostu nóż.
Taki krótkotrwały kontakt z wysoką temperaturą na pewno noża nie uszkodzi. Już dostałem się na ubitą drogę, moja wędrówka dobiega końca. Tym filmem chcę Was zachęcić do tego, żebyście troszkę złamali rutynę swoich wędrówek, bo właśnie takie trochę, trochę nieszablonowe podejście do, do wędrowania po lesie jest świetnym przepisem na przygodę i świetnym przepisem na to, żeby znany Wam rejon odkrywać na nowo. Przypominam o tym, że pod filmem znajdziecie kod rabatowy na odzież firmy Revolution Race. Najczęściej pytacie o spodnie, to jest zdecydowanie ten element odzieży, który Was najbardziej interesuje. Te spodnie, w których ja chodzę, to jest model G P X i te spodnie mogę z czystym sumieniem polecić. W zasadzie mają wszystkie te cechy, których ja szukam w takich spodniach do działania w terenie. Także dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.